No ja jestem w strefie, co jest nie tak? Nie no. Ej, jak to się stało? Najpierw mnie zabił, a potem ja kogoś zabiłem.
Zabiłem.
No czemu?
A to śmiałem, że to było do mnie.
No dwóch na jednego to wy se możecie. No. c- Czemu on go zabił? Czemu to mi strzela samo? A to jest jakieś useless. A przecież w tym się nie da celować. Ta. Ale heada wyrwał. Jebany.
Jeszcze sawił mi piwo.
No P dziewięćdziesiąt. Idę cię z kilofa zabić. E,
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
ile ty masz H P?
Na pewno.
No ja się sam zabijam. Łatwo. A kogo my tu mamy? Łatwo z tobą. Najpierw to dubeltówą wyjaśnię. No, chłop mi jednego pyrtka dał. O, to ten cfel. Idę cię skompromitować z kilofa. Łatwo z tobą, śmieciu. Essa wariacic. Nie chciałeś się teamować, to widzisz. No, daddy, nie bij. Zabiję. Jestem najlepszy. Chłop, chłop nie wie, co się dzieje. Ewidentnie. Idź tam do domu. Eee. Dostał ktoś z tej kuszy w ogóle. Ta kusza jest jednak fajna. Myślałem, że głupia, ale jest kozak. Nienawidzę tej kuszy. I tu ma lunetę jeszcze. I to taką malutką lunetę. Przecież to przybliża milimetr. No nie. Dobra, ta kusza jest jednak super.
Jesteś moim fragiem. Kilofa. Łatwo. dwieście I Q? No nie wydaje mi się. O ty śmieciu. Co, co ja tu robię? No i zabił mnie z tego. I dwie osoby zabił. Ten granat się nie ruszał. Jak ty mogłeś w to wejść? Jakim trzeba być idiotą? A w sumie ja, w, ja też wpadłem. Idziesz do domu. O! Wow! Ale to było dobre. To wszystko było zamierzone. Bo teraz robimy trickshota. Tędy wchodzimy. I boom! Jak jestem potężny. Ale jestem dobry w tą grę. Jestem nieśmiertelny. Nie do powstrzymania jestem. O kurna no. Ciekawe. Ale... Z jakiej racji ty tu lecisz na trzeciego? No kurna.